Dobra. Witam cię, Mahonek. Jak się czujesz?
Siema. Dobrze się czuję.
Nie masz kaca nic?
Pospałem trochę. <clears throat> Nie.
Gotowy na dalsze imprezowanie?
Jestem gotowy na piekło dzisiaj.
Gotowy na piekło.
No.
Słuchaj, Mahonek, pierwsze pytanie do ciebie kontrowersyjne. Ile razy sprzątałeś w apartamencie?
Może raz na pół gwizdka. No nie wiem, zaraz pójdę chociaż podłogi pościeram. A resztą z chłopakami już gadaliśmy, że się weźmiemy i ogarniemy chatę.
Nie rozumiem.
A jeszcze... A kibel to nie wiem kto ogarnie, bo ja się pożygam.
No.
Wchodzisz do kibla, tam nie wiem, jajo rozpierdalali czy coś tam jebie spermą, fu. <laughs> Tam się żygać chce, ja tam nie wiem.
Znaczy się... Za każdym razem jak ja wchodzę do łazienki, to jest tak, że jest plama.
No jebie tam. No i plama, mokro, gówno, śmierdzi jajkami. No tam w kiblu jest strasznie.
I to jak się ustosunkujesz do tego, że zapraszani są goście, a jest taki syf i nikt nie chce w ogóle tego ogarniać?
No jak? No nie wiem, no. Najebani tak mają.
No chyba nie tak mam. Czyli chodzi głównie o alkohol, tak? Twoim zdaniem?
No mi się wydaje tak, że jak jesteśmy na przykład trzeźwi teraz, w miarę, bo niektórzy są jeszcze pijani, no to powinniśmy teraz ogarniać, żeby na wieczór było czysto i tak codziennie.
Mhm.
Bo tego nie skontrolujesz, jak są najebani.
Dobra. Jak się ustosunkujesz do tego, że wyciszamy live'a po interwencji właściciela, po interwencji policji, jest coś mówione do wszystkich uczestników? Wszyscy niby słuchają, live zaczyna się dalej, jest dalej robione to samo, czyli jest darcie mordy.
No. No. Ja wiem, o co ci chodzi, ale widzisz moją reakcję. Ja tylko patrzę, rozkładam ręce i co mam robić? Ja mówię do nich ciszej, ciszej. Ja nie jestem tu bossem, ale do nich tak gadam. Ale na przykład guziec jest najebany i jemu się nie da przetłumaczyć.
No ja wiem akurat. Mhm.
I przez te darcie pizdy, moim zdaniem, najbardziej właśnie cierpię na tym projekt przez darcie pizdy, bo dla mnie darcie pizdy to nie jest dym, to nie są dymy, już to mówiłem chyba tu na wywiadzie. I to trzeba według mnie przede wszystkim ogarnąć darcie pizdy. Każdy się przekrzykuje, widzowie nic nie słyszą, kto ma co do powiedzenia. Na przykład ja siedzę, może wydać, że jestem zamulony, a po prostu ja sobie wolę gadać do kogoś, kto jest z boku po cichu, niż się przekrzykiwać i drzeć pizdę.
No tak, bo to jest racja.
I atencjonować się na przykład i wiesz, ja na przykład ktoś siedzi obok mnie, ja sobie wolę z nim pogadać niż drzeć tam mordę, nie?
Ja tutaj czat akurat, jeśli chodzi o Mahonka, to Mahonek wielokrotnie do mnie podchodzi i wspólnie omawiamy pewne kwestie. Mahonek próbuje tam pomóc rozwiązać jakieś tam problemy, więc no to jest jedna z takich osób, którym no widać po nim, że mu zależy bardzo na tym projekcie, nie? Więc Mahonka tutaj nie chce zbytnio jakoś tam jechać. No, Mahonkowi to mogę zarzucić tylko brak sprzątania na tym projekcie i w sumie tyle.
No. To się zgadza.
A powiedz mi, o co chodzi tam z sobą, bo tam widzowie zarzucają, że przyjechał tutaj, nikt się do niego nie odzywał, nikt nie zaproponował nic do jedzenia, do picia. No tam widziałem później, że zamówiłeś pizzę, go częstowałeś, że później jakoś tam to się zmieniło, ale...
Nie no, bo On przyjechał. Ja nawet nie wiedziałem, że nie... Ja myślałem, że nie jest z Trójmiasta do tej sowa.
Mhm.
Później się dowiedziałem, skąd jest, się mówi, że z Kędzierzyna Koźla. Mówi, że 9 <laughs> godzin zapierdalał. Jak ja wiedział, to ja bym nawet chyba Dawidowi powiedział, żeby on tu nie przyjeżdżał. Jak ma tylko na przykład, bo on do pracy miał dzisiaj iść, czy coś takiego. To ja bym powiedział, po chuj on będzie jechał, posiedzi z nami parę godzin, co rano będzie jechał w nocy.
Mhm.
No i się dowiedziałem. Tam ogólnie nie wiem, chyba dzik mu wcześniej dał jeść. Później mu dałem pizzę, dałem mu na bilet tyle, ile miałem. No i co, pojechał, nie wiem, o której. No i po prostu szkoda mi go było, no i tyle, no co.
Dobra.
Ale ja nie wiedziałem, nawet mówię, że on jechał z takiego daleka.
No ja wiem, no ale później to jakoś tam, jak się dowiedziałeś, to jakoś tam to się zmieniało, nie? Bo w pewnym momencie już tak fajnie było, że tam ludzie zaczęli się nim interesować sobą i to mnie cieszy.
No.
Ja w sumie szczerze mówiąc nawet nie wiedziałem, kto to jest na pierwszy moment. To też nie miałem chwili zbytnio się nim zainteresować, bo wiesz, no dużo się działo wczoraj, prawda?
No.
Nawet nie było zbytnio jak porobić tych wywiadów. Kolejne pytanie i to zadaję każdemu po kolei. Przychodzi właściciel, jestem ja i ty i mówię, że od tego momentu apartament jest na ciebie.
No. <laughs> No nie no.
Dlaczego?
<laughs> No nie no, bo ty bardziej ogarniasz. No jesteś bardziej ogarnięty, co? Ja bym, wiesz, ja się na przykład popłynę jednego dnia mocniej i co ja zrobię?
Okej.
Chuja pokażę i wyjebię nas. <laughs> No.
Rozumiem. Dobra, Mahonek. Nie mam nic więcej ci do zarzucenia. Zapraszam cię do reszty.
Dzięki.
Biorę kolejną osobę.
Siemka.